Cześć, nazywam się Leszek i chciałbym Wam zaprezentować bardzo fajną, lekką dmuchawę do liści model OBL 1820S. Jest ona na baterię OnePlus. Przychodzi w dość niedużym opakowaniu. Opakowanie jest lekkie. Ja to otworzymy z drugiej strony. Urządzenie przychodzi w formie rozłożonej, to znaczy całość to jest złożona, natomiast trzeba dopiąć dyszę, czyli kawałek plastikowej rurki i jeszcze końcóweczka, która trochę nam zmienia kierunek wyrzuconego powietrza. Całość bardzo lekkie. Można śmiało powiedzieć, że dziecko mogłoby to obsłużyć. Uchwyt wygodny, jak wszystkie urządzenia RYOBI, antypoślizgowy. W zestawie nie ma baterii, natomiast ja przygotowałem w pełni naładowaną baterię 4 Ah, którą poleca producent do tego urządzenia. No, troszeczkę oczywiście bateria waży, ale to dalej jest jeszcze. Wyważenie urządzenia jest dość, dość dobre. Zobaczmy, jak to się sprawdzi w praktyce. Mamy taras z kostki, nade mną jest pnącze, które dość śmieci. Przyszła jesień, gubi liście, gubi kwiaty. Także jest sporo sprzątania codziennie praktycznie, jeżeli chcemy z tego tarasu korzystać. No, do dzieła. Podsumowując, bardzo fajne, lekkie, poręczne urządzenie. Zastępuje szczotkę, nie trzeba wkładać energii, po prostu sobie spacerujemy i kierujemy dyszę dmuchawy w miejsce, żeby ładnie posprzątać. Efekt taras z kostki czysty dosłownie w kilka minut. Do tej pory takie zamiatanie tego tarasu zajmowało mi około pół godziny. Nie wiem, czy 5 minut mi zeszło, żeby zdmuchnąć wszystkie paprochy, wszystkie brudy, wszystkie liście, wszystkie resztki kwiatów, które już opadają z tego pnącza. To było maks 5 minut. Około 25% baterii na te 5 minut zeszło, więc myślę, że takie do 20 minut to jest maks, przez jaki można użyć tej dmuchawy na baterii 4 Ah. Urządzenie bardzo fajne. Polecam.